Słuchajcie, Audi Gebrauchtwagen, czyli auta Audi używane, centrum aut używanych w Berlinie. No dla fanów motoryzacji, dla fanów marki Audi, miejsce wymarzone. No tutaj samochody używane. Posprawdzane w ogóle przez Dekrę. Mamy szczegółowy wykaz jakichś zadrapań. W większości samochodów możemy sobie wszystko posprawdzać. W sensie zobaczyć, co jest na przykład z nimi nie tak. Są to samochody takie nowsze generalnie. 2016 rok. Do 2015 się zdarzy. Jest tego naprawdę, naprawdę dużo. Od średnio wyposażonych po modele RS. Zobaczcie, A6. Coś takiego fajniejszego, może się skupimy. A4. Zobaczcie, jaka A6 w Quattro. Oczywiście skóra połączona z Alcantarą, S-Tronic za 31 500. I to jest 89 tysięcy przebiegu, 333 konie. 2015 rok. A zobaczcie, jaka piękna. No niestety musi padać deszcz. Akurat teraz. A trójka, limuzyna. Zrobię to szybko, byście poznali to miejsce, o którym się w sumie mało mówi w internecie. No bo te samochody nie są najtańsze, tak? My Polacy jadąc za granicę, w większości przypadków myślimy, że jedziemy kupić tańszy samochód, co jest guzik prawdą, bo jedziemy kupić dobry samochód, a nie tańszy niż w Polsce. 27, Avant Sport. No to już jest B9. To już jest B9. A6. Benzyna. A, 25 tysięcy przebiegu, 2016 rok. Za 39 tysięcy euro oczywiście. Tutaj po lifcie B8, A4 za 17 950. Ma 72 tysiące i jest z 14 roku. Nawet ładny kolor brązowy. No jest w quattro, co jest też bardzo ważną informacją. I automat.
Za 33. 3.0. No te 3.0 to tak generalnie chyba średnio. Średnio ciekawy temat. Chociaż może i dla fanów wielu koni pod maską. Owszem, ja wolę coś bardziej ekonomicznego, jeżeli już miałbym kupować coś tak młodego, na co niestety mnie nie stać. A chciałbym, żeby było mnie stać. 43 awans. No drogo, 43 tysiące. No ale 18 rok. 18 rok, no i to jest też B9. To jest B9. No są bardzo, bardzo młode auta tutaj. No ale teraz stojąc przed wyborem kupowania nowego samochodu, a kupowania takiego dwu-, trzyletniego, no to jak to uważa? Jeśli samochód jest dobrze sprawdzony i naprawdę w fajnym stanie, to są samochody zostawiane w rozliczeniu tutaj. Klient przychodzi, kupuje nowy za 2-3 lata, przychodzi po nowy, a ten zostaje. Allroad. Te allroady mi się akurat zbytnio nie podobają. A piątka. A siódemka, przepraszam. A siódemka. 37. Nagrywam 17 września ten temat. To jest A6 za 24 tysiące. 3.0. 93 tysiące przebiegu. Skóra jest jednolita. Automat jest. Tylko 3.0. Żeby było 2.0. No zobaczcie. Tego jest naprawdę, naprawdę dużo. No i tam w pomieszczeniu mamy już w ogóle takie perełki. RS piątka. Piękna, w takim zielonym, nietypowym kolorze, ale ślicznie wygląda. Byłem, zajrzałem tam, ale już tam nie będę wchodził, chyba nie będę nagrywał. Tylko tak, w ogóle tak totalnie, totalnie odbiegając od tematów rolniczych. Nie tylko tym żyjemy, nie tylko tym się interesujemy. Wydaje mi się, że fajnie też jeździć dobrym samochodem, które tak naprawdę kosztują dużo mniej niż te maszyny rolnicze. Dobra, coś takiego przystępniejszego. A trójki też bardzo dobrze wyglądają. Nie widać, przez te krople na szybach to nawet nie widać.
A trójka z 2014 roku, 22 tysiące tylko przebiegu. 17 tysięcy euro. Limuzyna. A trójka. Naprawdę dobrze wyposażone samochody. Tutaj nie ma biedy. Nie ma biedy. 20 tysięcy, 2016 rok, 26 tysięcy przebiegu. Dobra, uciekam do samochodu, bo nie daję rady. Dzięki za oglądanie. Przepraszam tych, którym nie trafiłem w gust i nagrałem coś, co ich nie interesuje. Ale dla mnie ciekawy temat, to pomyślałem, że się podzielę. Trzymajcie się.